Siemanko, z tej strony Sitr0x, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku The Survival Games Igrzyska Śmierci. Dzisiaj standardowo znajdujemy się na moim serwerze, którego I P macie oczywiście podane w opisie. Jak widzicie, w tej chwili znajduję się na arenie numer sześć, na której dosyć dawno nie grałem, tak więc nie mam pojęcia, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że będzie dobrze, zważywszy na to, że w ostatnim odcinku naprawdę udało mi się rozegrać dwie całkiem, całkiem w porządku rundy, tak więc jeżeli nie widzieliście tamtego materiału, to możecie teraz kliknąć w adnotację, która znajduje się w lewym górnym rogu ekranu. Wtedy otworzę wam ten film w nowej karcie i będziecie mogli sobie go obejrzeć. Tak więc mam nadzieję, że dzisiaj pójdzie nam równie dobrze. Jak widzicie, mamy już drewniany miecz, także jest naprawdę w porządku. Lecimy jeszcze do tych dwóch skrzynek, no i zobaczymy, co tam będzie. Od razu na wstępie chciałbym wam powiedzieć o wtyczce, którą dla was przygotowałem. Jeżeli oglądacie moje live'y, to na pewno wiecie już, o co mi chodzi, aczkolwiek jeżeli śledzicie mnie tylko na YouTubie, to pewnie jeszcze nie do końca wiecie, o czym mówię. E, otóż dostałem całkiem sporo wiadomości e, prywatnych na YouTubie, że nie zawsze wyświetla wam, nie, nie, nie zawsze wyświetlają wam się moje nowe filmy na stronie głównej YouTube'a. Jest to spowodowane tym, że YouTube, jak wiecie, wprowadzał te zmiany między innymi dotyczące wyglądu layout, wyglądu całego YouTube'a i tak dalej, i tak dalej. No i niestety również stało się tak, że nie zawsze filmy zostają wyświetlane na tej stronie głównej. Być może część z was tak miała. Jeżeli tak, to możecie sobie teraz dzięki tej wtyczce będziecie w zupełności na bieżąco, no i na pewno nie przegapicie żadnego filmu. Możecie sobie zainstalować tą wtyczkę. Oczywiście link do jej pobrania macie w opisie. Nie zajmie wam to, myślę, dłużej niż dziesięć piętnaście sekund. Jest to wtyczka kompatybilna z przeglądarką Google Chrome lub Mozilla Firefox, tak więc myślę, że większość z was będzie mogła sobie po prostu to zainstalować. Możecie sobie to wgrać, przetestować, jak to działa. Jeżeli wam się spodoba, to będziecie mogli sobie to zachować, jeżeli nie, to w każdej chwili będziecie mogli to usunąć. Po prostu wygląda to mniej więcej tak, że po zainstalowaniu tej wtyczki w waszym prawym górnym rogu przeglądarki będziecie mieli taką ikonkę z moim awatarem. Jeżeli dodam jakiś nowy film na YouTube'a, to będziecie obok tego awataru mieli taką jedyneczkę, będziecie mogli sobie rozwinąć taką tabelkę, w której od razu będziecie widzieli, co wrzuciłem i tak dalej, i tak dalej. Tak więc myślę, że dzięki temu już żaden film po prostu wam nie umknie. Dobra, także już patrzcie, trzecia, trzecia osoba. Cudem się na nich po prostu natykam. Ok, założymy sobie to, co możemy i lecimy dalej. Także jak na razie idzie całkiem nieźle. Tam ktoś ma miecz, ale myślę, że sobie z nim poradzimy, ponieważ jesteśmy stosunkowo lepsi, tak mi się przynajmniej wydaje. Okej, wiecie co, raczej nie będę za nim płynął, bo pływać niezbyt lubię, aczkolwiek mamy tutaj łuk, więc możemy spróbować swoich sił z łuku. Okej, jest, dostał.
Dobra, czy dostanie jeszcze raz? Nie, wiecie co, szkoda, szkoda mi strzał, szczerze mówiąc. Dobra, ale w sumie na tego możemy sobie już te strzały wykorzystać. O, patrzcie, czekajcie, może zabiję go z... Jest, zabiję go z łuku. Lol, całkiem rzadko się to zdarza, aczkolwiek mi się na szczęście, jak widzicie, e, udało. Nie spodziewałem się, że dam radę go zabić z łuku. Okej, mamy już żelazny miecz, także w porządku. No i co? I on będzie chciał z nami tutaj zawalczyć? No bez przesady, ludzie. No bez przesady, kolego. Dobra, dostał dwa strzały. Teraz tylko tak. Tak. No, aj, już nie mam strzału. Kurczę, wiecie co? Skończyły mi się strzały w takim nieodpowiednim troszeczkę momencie. No ale nic, idzie całkiem w porządku. Nie chcę tylko tutaj teraz tego wykrakać. Dobra, musimy sobie zjeść marchewkę. Zaraz zobaczymy, czy on tu przypłynie, ale chyba z tego co widzę raczej nie, nie ma takiego zamiaru. Ile jeszcze osób zostało na arenie? E, pięć osób tylko. O Jezu, zobaczcie, jak szybko tutaj e, ludzie giną. Pięć osób zostało, już mi się całkiem sporo ludzi udało zabić. E, no i oczywiście standardowo, jeżeli nie macie ochoty oglądać całego tego materiału, to w opisie znajdziecie adnotację do wybranej minuty oraz sekundy, e, w której dzieje się coś ciekawego. Tak więc w każdej chwili będziecie mogli sobie to przewinąć, aczkolwiek wydaje mi się, że obejrzenie całego materiału będzie e, troszeczkę bardziej emocjonujące. Dobra, tam jest ktoś, aj, spotkali się, ale nie mają zamiaru chyba walczyć ze sobą. Dobra, czekajcie, ja udaję, że mam tylko drewniany miecz. Okej, spoczko. Żartowałem, kolego, żartowałem, żartowałem, żartowałem. Jest, udało mi się go zabić. On myślał, że, że sobie ze mną poradzi, no ale niestety, bardzo mi przykro. No i lecimy teraz szukać tamtą kolejną osobę. Dobra, bardzo dobrze idzie. Jeżeli oczywiście ta runda okazałaby się trwać zbyt krótko, to zagramy sobie jeszcze jedną, nie będzie z tym żadnego, myślę, problemu. Oj! Fuck, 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 gin, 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 gin! Jest, zabiłem go! Uff, cudem udało mi się go zabić. Dobra, wiecie co, uciekamy na górę. Nie ma co, chociaż czekajcie, ile jeszcze osób? Ukośnik list. Dobra, trzy osoby, gdzie oni są? Tam gdzieś są. Szybko muszę e, wziąć te itemy. No zobaczcie. Okej, dobra, także zwróci-, zwróciłem uwagę. Ej, fuck! Dla tego administratora, żeby tutaj e, mnie latał. Tak właściwie to kit moderatora, nie wiem dlaczego powiedziałem administratora, nieważne. Okej. No i zobaczcie, niestety zakosił mi tam te itemy, no i co to teraz mam zrobić? Poradzę sobie też bez nich, no ale niestety niezbyt fair zagranie z jego strony. Okej, dobra. Gin, gin, gin. Jest, udało mi się go zabić. Udało mi się go zabić, dobra. Także gar-, zgarniamy sobie to wszystko. Boję się tylko, że on mnie zaraz tutaj weźmie. Wiecie co, z zaskoczenia. Dobra, on już nam tutaj wszystko oddaje, także spoczko. Fuck! Właśnie, właśnie te-, tego się obawiałem. Tego się obawiałem, że tak to się dla nas zakończy. Niestety nie do końca fajnie. Dobra, i wiecie co, uciekamy, nie ma co. Musimy uciekać, bo, e, niewiele mam życia. A nie, nie chce mi się ono jeszcze regenerować. Tak więc musimy spadać stąd.
Okej. Także powiedziałem mu, żeby już nie latał. Idź na spawn, dobra. Okej. Czekajcie, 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 gdzie on jest? Dobra, tu go nie ma. Jest tam, jest tam, jest tam, jest tam. Czekajcie, cicho, on nas nie widzi. Dopiero teraz nas zauważył. Nie, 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 my, my się tak nie damy zrobić. Okej, w porządku. No i co teraz? Co teraz, co teraz, co teraz? Jak myślicie, co my tutaj możemy w tej chwili zrobić? Chyba niewiele nam pozostaje. Okej, po prostu musimy uważać, żeby nas nie trafił. Dobra, spoczko. Fuck, on też ma żelazny miecz. Dobra. Okej, okej, okej. Spokojnie. Spokojnie, jak na wojnie. Czekajcie, mam złote jabłka? Mam złote jabłka. Ja mogę sobie zjeść zawsze złote jabłko. Okej, easy, easy, easy. No, strzelaj. Strzelaj, kurczę, jaki e, interesujący pojedynek. Sami musicie przyznać. Jestem ciekaw, jak on się skończy. Mam nadzieję, że uda mi się to wygrać. Jeżeli tak, to będzie naprawdę bardzo dobrze. Okej, aj! Ile on ma tych jeszcze strzał? Dobra, jest, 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 jest! Jest! Udało mi się wygrać! Jest, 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 super! Pewnie słyszeliście, jak, na, jak nawalałem w tą myszkę, no ale jak widzicie, opłacało się, udało mi się wygrać arenę numer sześć. Odcinek trwa dopiero siedem minut, także myślę, że zagramy sobie jeszcze jedną rundkę, tak więc widzimy się po krótkiej przerwie na kolejnej arenie. Dobra, tak więc jak widzicie, udało mi się wejść już na kolejną arenę. Tym razem zagramy sobie na siódemce. Jest to e, dosyć krótka mapa, nie musiałem na nią czekać zbyt długo, jakieś e, dosłownie piętnaście sekund. E, no i myślę, że możemy zaczynać. Właśnie rozpoczęło się ro-, odliczanie, lecimy do początkowych skrzynek, a później lecimy do mojego ulubionego miejsca, czyli tam do domków. Dobra, także mam nadzieję, że ta runda potoczy się równie korzystnie dla nas jak poprzednia. Nie wiem tylko, dlaczego tam ten osobnik skakał sobie tutaj i zobaczcie, co już mamy. Zobaczcie, nic więcej nam do szczęścia po prostu nie jest potrzebne. Bardzo ładnie się złożyło, lecimy sobie od razu w tamto miejsce, no i próbujemy, jak to będzie. Dobra, czekajcie. Och, okej, Rubin już tutaj biegnie. Eee, o fuck, o fuck, tam już ktoś jest. Czekajcie, mam nadzieję, że on pójdzie na dół. Nie, nie poszedł na dół. Dobra, tak więc bierzemy żelazny miecz w dłoń. Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Nie, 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 ludzie, pamiętajcie, że ja na, na, na nagraniach ani ten, nie, nie chcę z wami sojuszy, bo, bo po prostu nie ma to najmniejszego sensu. Ja wolę was tutaj pozabijać. Wtedy jest bardziej emocjonujące dla was widowisko. Dobra, lecimy sobie, wiecie co, tędy. Nie wiem, czy nie będę musiał czasem użyć zaraz perły Endermana, bo może się to dla mnie troszeczkę źle skończyć. Ktoś tam za mną biegnie, biegnie, ale On nic tutaj chyba nie ma, także spo-, spoko. Zabijemy go sobie z miecza. No i luzik, dobra, tak więc życie mi się tutaj już regeneruje. Okej, założymy sobie od razu czapeczkę <laughs> żelazną i lecimy dalej. Lecimy dalej. Tutaj jest skrzynka. Czy jest ona pusta? Nie, jeszcze, jeszcze coś ciekawego tutaj mogliśmy sobie znaleźć. Okej, myślę, że zajrzymy jeszcze tutaj, bo to ominąłem. Dobra. Warto jest wziąć to wszystko, żeby po prostu nie zostało to wykorzystane przeciwko mnie. No i tymczasem poczekamy sobie na Edka. Czekam na Edka, czekam na Edka, czekam na Edka. Ajajaj. Zobaczcie, zenchantował sobie łuk, ale nic mu to niestety nie dało. Poza tym, że mi tylko ułatwił sprawę. Dobra, czekajcie, bo tam ktoś był. Ja muszę uciekać tutaj. Muszę uciekać, uciekać, uciekać. Troszeczkę teraz jestem poddenerwowany, bo idzie mi całkiem dobrze i nie chciałem tego w tej chwili zepsuć. Dobra, on już tutaj będzie do mnie biegł. Okej, gdzieś się tutaj będziemy musieli zaczaić. Nie wiem tylko jeszcze gdzie, dobra. Okej, fuck, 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 fuck. Ej, dobra, zrywki. Zrywki na szczęście mi nic raczej nie zrobi, dobra. Niech oni się tam biją, a my stąd uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Dobra, czekajcie. Ender perła. I zaraz nas już tutaj nie będzie. Jest, udało mi się uciec. Dobra, okej. Tutaj myślę na spokojnie mogę sobie już wszystko to e, założyć. Co my tutaj mamy? Mamy enchantowany łuk, ale mamy niestety tylko jedną strzałę, kurczę. No szkoda, moglibyśmy mieć tego troszeczkę więcej, e, ale przyznajcie, że jak na razie idzie całkiem dobrze. Powiem szczerze, że e, z każdym kolejnym odcinkiem już e, mam chyba coraz większego skilla w tym S G, ponieważ jak widzicie, udaje mi się zabijać całkiem sporo ludzi. Staram się myśleć troszeczkę bardziej taktycznie, bo wtedy jak widzicie, e, widać tego efekty. No i tymczasem wejdziemy sobie tutaj na górę, zobaczymy, czy e, tam nikogo e, nie znajdziemy. A jeżeli nie, to oczywiście, że znajdziemy, a jeżeli e, go zabijemy, to będziemy mogli się wtedy rozejrzeć po tej okolicy. Dobra, bardzo łatwo mi teraz to poszło. Okej, nic tutaj raczej ciekawego nie będziemy mieli. No i co? I rozglądamy się. Zobaczymy, e, ile jeszcze osób zostało. Ukośnik list. Cztery osoby, tak? Cztery osoby na arenie. Dobra, szybko coś zjem. Mam jeszcze jedn-, jedną, e, perłę Endermana, więc luzik, ona nam się na pewno przyda. Okej, i gdzie oni tutaj są? Gdzie oni tutaj są? Muszę się skupić i zobaczyć. Dobra. Pioruny oczywiście tutaj w nas uderzają, tak więc trzeba być czujnym, że tak to ujmę. Tam nie, tam chyba też nie. Czekajcie, tutaj nie. O, jest tam jeden, jest tam jeden. Dobra, czekajcie, próbuję go trafić. Aj, uciekł. Gdyby nie, gdyby się nie ruszył, to być może bym go trafił. No ale niestety zmarnowaliśmy jedyną strzałę. A szkoda, szkoda, mogłoby się w sumie kiedyś tam indziej przydać, dobra. No i co, chyba nie będziemy tutaj tak siedzieli, co? Wydaje mi się, że będziemy musieli w końcu ruszyć tam. Zejdziemy sobie na dół i zobaczymy, jak to dalej się potoczy. Dobra, czekajcie. Okej, jump. Jump into water. I lecimy sobie dalej, dobra. Okej, teraz powolutku. Spokojnie, żeby nie popełnić żadnego głupiego błędu.
Okej, rzucamy sobie tam perłę. Spoko, już tutaj jesteśmy. Teraz niech, niech mi się tylko jeszcze życie zregeneruje. I będziemy mogli stanąć z nimi do walki. Nie wiem tylko, kurczę, gdzie oni są teraz, bo straciłem troszeczkę orientację. O, tam chyba widziałem kogoś. Tak mi się wydaje. Może nie? Może mi się po prostu przewidziało. No nie wiem, nie wiem, nie wiem. Trzeba po prostu patrzeć i rozglądać się, gdzie uderzają pioruny. Bo one oczywiście na-, nakierowują nas na graczy. A jak na razie już tutaj nie widzę. Jest, jest, jest tutaj. Jest tutaj, jest tutaj osobnik. Dobra, okej. Także ma fajną zbroję, która pewnie nam się przyda, dobra. Okej, łuku, nie chcemy tego, nie chcemy tego, nie chcemy tego, nie chcemy. Szybciej! Jest, dobra, mamy zbroję. I spadamy stąd, spadamy na górę. Okej, bo tutaj będziemy, myślę, troszeczkę bardziej bezpieczni. Zakładamy sobie to i się rozglądamy. Rozglądamy się dalej, dobra. Gdzie tutaj są kolejni gracze? Kośnik list. Dwie osoby zostałem, zostałem ja e, i R T Wal. Ja i R T Wal. Jestem ciekaw, jakie on ma, kurczę, uzbrojenie. Nie mam zielonego pojęcia, co on tam może mieć w zanadrzu. I wiecie, co będziemy wkręcali? Będziemy pokazywali, że mamy drewniany miecz, tak jak zawsze. O, tutaj jest skrzynka, nawet nie wiedziałem o tym. Wiecie co, może byśmy sobie dali radę ją jakoś otworzyć? Chyba nie do końca. Fuck! Fuck, fuck, fuck! Fuck! Fuck, Sitr0x, uciekaj! Uciekaj, Sitr0x! Uciekaj, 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 uciekaj! Szybko, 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 szybko! O kurde! Patrzcie, próbował, próbował mnie zastrzelić, dobra, tak więc stracił troszeczkę. Zrobimy sobie teraz tylko przewagę, żeby tego nie zepsuć. Błagam, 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 Sitr0x, nie spadnij nigdzie. Okej. Dobra, spoczko. Jest, udało się. Okej, on chyba nie biegnie za nami. Uff. Dobra, powiem wam szczerze, że było blisko. Ale poddawać się nie mam zamiaru, będę walczył do końca. Dobra, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, czekajcie. Okej. I spokojnie. Tutaj się na niego zaczaimy. Niech mi się tylko życie zregeneruje. Dobra, nie ma zamiaru chyba tutaj jak na razie z nami walczyć. On jest tam, tam u góry, widzieliście go? Gdzie tam gdzieś sobie biegnie, dobra. Cholera jasna. Będzie ciężko, będzie ciężko, aczkolwiek nie możemy się poddawać. Dobra, będzie tam na nas czekał. Na sto procent będzie tam na nas czekał. A wiecie co? Spróbujemy go zaskoczyć. Nie wiem, czy mi się uda. Czy może nie do końca. Dobra, tutaj raczej nie chcę ryzykować. Skoczę sobie, sobie spokojnie tędy. Okej, już nas widzi, już nas widzi, już nas widzi. Już zaraz będzie do nas tutaj pędził. Schowamy się za drzewem, bo on ma łuk i będzie nas próbował zestrzelić. Dobra, to mu się nie uda. Czekajcie, my właściwie też mamy.
Dobra, już do nas biegnie, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Fuck! Fuck, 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 fuck! Aj, niestety, kurczę, zginąłem. Lepszy był, okazał się niestety lepszy. No ale cóż, mimo wszystko wydaje mi się, że odcinek był dosyć emocjonujący. Jak widzieliście, udało mi się wygrać pierwszą arenę, w drugiej zabrakło mi naprawdę niewiele, troszeczkę szczęścia i wydaje mi się, że byłoby dobrze. No ale nie zawsze, jak widzicie, się wygrywa. Ja nie mam zamiaru tutaj się poddawać, oczywiście kolejne materiały będą się normalnie pokazywały. I cóż, to było chyba na tyle z mojej strony. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zachęcam was do oceniania oraz do komentowania. A jeżeli jesteście moimi nowymi widzami i czekacie na więcej tego typu materiałów, to zapraszam was do subskrypcji mojego kanału. Tak więc życzę wam udanego dnia. Fuck, skończyła mi się ścieżka. Życzę wam udanego dnia. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach.